Zaczynamy naszą przygodę dzisiaj wieczorną.
Idziemy zobaczyć.
Idziemy na dziewczyny, tak?
No, na dupę idziemy. Jedna się przyjewała.
<laughs>
Tutaj. Ale zgubimy.
Żartujemy.
Ale zgubimy!
To taki żart. Idziemy zobaczyć na Alonę.
Ona musi dzisiaj zarobić.
Zarobić? <laughs>
Welcome to my vlog! <laughs>
Transformator po prostu strzelił. Zwarcie mają.
To chyba na naszą cześć. Ja tak myślę.
No tak.
O. To chyba główna rozdzielnia teraz. Same białasy. Tak czy?
To jest bardzo dobre.
No właśnie, co to jest?
To. Ale tutaj na pewno będzie drogo. A to jest durian, to jest ten śmierdzący.
Durian śmierdzący.
A to ziemniaki. O, patrz jakie ten.
<laughs>
Ten musi być słodki.
No. Bardzo drogo tu mają.
Tak, ale drogo tu?
No. Przy samej, wiesz, plaży, nie?
Promenadzie ala takiej, nie?
Oni to wszystko tu ręcznie robią, chłopaki.
Nie? Co myślisz? Takie coś?
Crystal.
Nie.
Kryształ lubi.
Crystal and shell.
Jezus!
Słyszysz?
Fajną masz czapkę.
No.
Wild boar, wild boar.
How much this?
3,500.
3000, chłopie, złoty, no.
And
Very cheap.
Wszystko ręcznie robią.
this one?
150 each.
Kurwa, ale to dobry, mój kuzyn się lubi ten.
100. And this?
Mój kuzyn lubi takie kamienie.
Yeah, adjustable.
Kryształy takie.
Show me?
No.
You wanna try?
For men? This is for men.
For man.
A nie, da radę.
3,000 is a good price.
No, no. And this one?
A co to jest? What is this?
What is this?
Wild boar tusk
Ząb. Treat.
From?
from the wild boar.
Wild boar.
Oh.
Ah, treat. And must try.
You making this?
Yes.
Oh my God.
And you make it from?
Stalagmite from the cave.
It's okay? Okay.
And also we have a group.
You're very talented, man.
Ja sobie
Very.
Try to look, sir. It's very light. It's not be this one.
Nie, no Mariusz wziął jeden.
3 za 300 miały być.
Popatrzcie, jak to ładnie zrobił.
Dining. We have the turtle. And also we have tarsier, chocolate.
Yeah, I see.
And all my work, we have my signature. Yeah, that's my name.
Caesar?
Yeah, Caesar. The Roman Catholic.
Popatrzcie, on to wszystko ręcznie robi.
No mega, nie?
Stalactite.
Co jest? Stalaktit?
Z jakiejś z
Yeah, from the cave.
Z jaskini.
jaskini.
O, patrz tego! No. Nie wiesz dlaczego? Bo jak na ścianę takie coś malutkie powiesisz, to to zginie na ścianie. To by musiał mieć taką ściankę jakichś, wiesz, fajnych rzeczy.
No.
Wiesz, o co chodzi?
No.
Bo tak normalnie w domu jak to na ścianę powiesisz, to co ci to takie?
No jest tu ładnie mają, co?
No, tu masz ala kebaby.
Lasek już pokrojony.
A tu w jakiej łódce ryby? Co oni tu mają?
Boczuś, fish.
No. Na plaży, romantycznie, pięknie.
China
Tu macie tą słynną Alunę, także idziemy się też napić, no.
Tak? Same chłopy siedzą, patrz.
Tak.
Trzeba
Co?
Tam jeszcze jedna i koniec.
Zdrówko.
Nie żyje już, nie?
Jak biustonosz wygląda.
No.
Goń te muchy może.
Ja.
Tutaj masaż na plaży.
Hi.
Klient.
Pamela myśli, że to zepsuta ryba.
No na bank.
Nie, co ty, takie są kolorowe.
Naprawdę?
No.
A co to to?
To się nazywa trigger fish.
You want dinner?
What is this, man?
As a parrot fish.
A saparo.
Parrot fish.
Parrot means trigger fish also.
Yeah, yeah, parrot like a bird, a parrot, yeah.
Like a parrot.
Yeah, parrot. Look at the mouth, like same parrot.
Ah. No, no, no.
Oh.
Oh, beautiful, yeah.
185 za blowjob. 185 for blowjob. Blowjob. <laughs> Zmieniamy miejsce. Idziemy do klimatyzacji.
<laughs> Powiedz czemu.
Spotkaliśmy się z agresją rosyjską.
Agresją rosyjską.
Tak?
Prowokacją.
Tak.
Zmieniliśmy klub. Pamela niestety musiała iść do domu. Źle się poczuła. I męski wypad, no. <laughs>
Się pozmieniało.
Pozmieniało się na szczęście.
Szczęście w nieszczęściu, także.
No, żartuję, żartuję. A tu mamy kolegów z zaprzyjaźnionego kraju.
Z niezaprzyjaźnionego.
<laughs>
Bardzo niezaprzyjaźnionego kraju, kurwa. Kolonizatorzy nasz następni. Ale oni przed komputerem konia walili ci akurat, także kurwa. Bo jak oni patrzą w te menu, kurwa.
Siema, siema.
Boże.
Siema. Hi.
Siemanko.
Mario.
Hej, Jacob.
Yeah.
Kiara.
Siadaj tam. He's a good boy, good boy. Good boy.
No.
I don't know. <laughs> I don't know. Only girls.
What do you want? Ano ah?
A co zamawiamy?
Żarcie. Ja na pewno ryż. Ja muszę spróbować te filipińskie menu, nie?